Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie. Mamy wtorek, znaczy nagrywam to oczywiście wcześniej, no ale jest wtorek, fizycznie film się pokazuje na kanale i dzisiaj robimy sobie, kochani, koszty roczne. W tamtym tygodniu były zdrapki, koszty roczne. Chcę dla Was ponadrabiać trochę filmy, ponieważ przecież wiecie, że zaraz wyjeżdżam na wyjazd urodzinowy z koleżanką i nie byłoby filmów przez 2 tygodnie, czyli 2 ostatnie wtorki września, bo my jedziemy właśnie pod koniec września, że tak powiem. I słuchajcie, no muszę się sprężyć i zrobić te 5 filmów zgodnie z kalendarium. Więc teraz, kochani, tak, dzisiaj przechodzimy sobie z kosztami rocznymi, czyli mamy fizyczną gotóweczkę, cały magiczny tysiak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I tak, i te fizycznie te pieniążki lądują do tych kosztów. A tutaj, kochani, kiedyś, jeszcze kiedyś, na samym początku, jak zaczęłam sobie budżetować, zrobiłam sobie takie banknoty zastępcze w nominałach 200, 1000, 50, tam stówka, 200, 500. No i tak sobie myślę, że sobie po prostu tam, gdzie mam fizycznie to, co zostaje na koncie, będą banknoty zastępcze, a to, co w gotóweczce, to będzie w gotóweczce. A już Wam mówię dlaczego, bo wymyśliłam sobie coś takiego. Zrobiłam sobie segregator ze wszystkimi kategoriami, jakie do tej pory zbieram. I więc jest to gaz, prąd, czyli to jest koperta z kosztów rocznych, podatek i ubezpieczenie też koperta z kosztów rocznych, ubezpieczenie samochodów też pozycja z kosztów rocznych. Tu już sobie mam porozpisywane karteczki, ile powinno być uzbierane po lipcu i sierpniu. Wakacje, również koszty roczne i tu widzicie, o, już sobie włożyłam banknoty, ale na razie je wyciągnę, później sobie to pouzupełniam. Jeżeli zdążę nagrać taki filmik o przekładaniu kasy do tych kategorii fizycznie, zakupy online, to on się pojawi. Dajcie znać, czy chcecie taki filmik z takiej kompensacji kasy, zamiany nominałów, rozkładania, że tak powiem, przekładania tej gotówki.
Może to będzie akurat ciekawe, więc z miłą chęcią Wam na koniec miesiąca z podsumowania, co ile zebrałam, po prostu przełożymy sobie tą kasę do tego segregatora. Przedszkole, zdrowie, dentysta i tu są fizycznie już powkładane te pieniądze, które tu powinny być, czyli wyciągnęłam hajsy z konta i powkładałam. Perfumy, na perfumy już wydałam, więc tutaj już jest mniejsza kwota, ale wiecie, o co chodzi, że fizycznie tu ląduje gotowa. Święta, akurat tu nie ma, bo jeszcze nie zdążyłam wszystkich pieniędzy wyciągnąć. Szkolenia, buty, kosmetyczka, fryzjer, Wiktor i sesja zdjęciowa. No i tu już mam jakąś tam drobną gotóweczkę <clears throat> rozmienioną, żeby ewentualnie tu sobie pouzupełniać tymi takimi końcówkami, czyli nie wiem, po 20, 10 zł, jak tam będzie, nie wiem, 230, 510, wiecie, o co chodzi. Więc tak to wygląda. Nie, ostatnio Wam nie zdążyłam tego pokazać, bo jakoś tak się zakręciłam i z tymi wtedy, pamiętacie ten film, jeden ze zdrapkami, teraz w ogóle też chyba znowu coś namieszałam. Zaraz się wkurzę i zrezygnuję z tych zdrapek i będzie wszystko kurde kwotą, chociaż kocham zdrapki, po prostu kocham ten moment tego drapania, tego wyjawiania się tej kwoty, jaką macie odłożyć, więc jest to ciekawe i trochę satysfakcji z tego na pewno jest, ale no jakoś właśnie jak przychodzę do Was, żeby coś tam szybko ogarnąć, nagrać, no to czasem te pomyłki się zdarzają, no ale trudno. Więc przejdźmy sobie dzisiaj do kosztów rocznych. Zróbmy ten segregator fizycznie, żeby to było rozłożone, czyli bierzemy tego <clears throat> tysiaka tutaj, te banknoty <clears throat> sobie na razie odłożę. I wzięłam sobie kalkulator, ale chyba dzisiaj nie jest potrzebny, bo mamy wszystko przeliczone i przecież wiemy, co do której koperty odkładamy. A w kosztach rocznych mam tylko 5 kategorii, więc jest to dość szybki proces. I mamy wrzesień i kolejna stóweczka wlatuje i widzicie, no wrzucę sobie tu, a później przełożę sobie tam. Więc jak chcecie taki filmik z przekładania i organizacji kasy na koniec miesiąca, to piszcie. Z miłą chęcią ja to nagram. Tylko czy będę miała czas? Myślę, że się może uda po powrocie. Nie wiem, nie będę Wam obiecywać, ale piszcie w komentarzach, jak chcecie. Nic straconego, więc Więc jak będę miała możliwość, to nagram i wrzucę i po prostu będzie, nie? Dobra, tutaj podatki, ubezpieczenia również stówka ląduje. Aha, nie zapisuję sobie. No właśnie, po co Dorcia sobie zapisywać? Nie wiem, który dzisiaj, więc wpisuję <clears throat> tak. Bo ja nigdy z tymi datami nie wiem, a nie chce mi się cofać po organizer z planerem, więc improwizujemy. Czekajcie, drugi był plan, dziewiąty. Dobra, napisz po prostu 09, później sobie uzupełnię te daty, bo naprawdę szkoda mojego czasu i waszego. <clears throat> Naprawdę to nie jest takie aż mega ważne. Przedszkole 200 zł tu ląduje. Dziewiąty, ale nie jestem pewna. Tak teraz na szybko sobie liczę w głowie. I tu mamy 200, to jest 800. Boże święty, zakręciłam się. Wsadziłam tu gotówkę? Nie. Nie wsadziłam gotówy. Aha, nie, bo 50 mi są potrzebne. Dwie stówki. Boże, Dorcia, no właśnie. Widzicie, nawet przy takich prostych rzeczach można się zakręcić. <clears throat> Dobrze, OCAC samochodu. Tu dorzucamy 250. No właśnie, o. Właśnie o tym mówię, nie? Że właśnie tu, cyk, cyk. Dobra, napiszę ten 16.09, a tam napisałam 8. A czekajcie, bo tu wtedy coś chyba żeście mi poprawiali. Czy to było tu, czy w wakacjach? Chyba w wakacjach. 1050. No i piękna kwota się nam robi 250.
I ostatnia kategoria wakacje i tu 350, raz, dwa, trzy, 50, cyk. Nie wiem, czy tu sobie poprawiałam? Nie, coś nie poprawiałam. <clears throat> Dobra. 850 plus 350, 1200. Faktycznie tu żeście mnie poprawiali. A ja go to policzyłam 1100. Dobra, 16, 09, 350, 1550. No i gitara. Ładna kaska się zbiera na te wakacje. Super. <clears throat> No i w taki sposób organizuję sobie koszty roczne. Tu mam to wyzwanie budżetowe, boks urlopowy. Na razie go nie uzupełniam, bo nie mam na to, że tak powiem, dodatkowych funduszy, więc skupiam się na tym, co fizycznie muszę odłożyć i zebrać. Więc tym miłym akcentem się z Wami żegnam, nie przedłużam tego filmu. Piszcie w komentarzach, może piszcie w ogóle propozycje filmów, jakie byście chcieli. Widzę, że dołączają też osoby, które obserwowały mnie na poprzednim kanale, więc wiem, że jest ten zapotrzebowanie na vlogi, ale naprawdę na razie nie umiem, nie ogarnę się z vlogami, tak żeby fizycznie coś tam nagrywać i Wam wrzucać. Właśnie w takich momentach, jak mogę, że coś nagrywam, no to mam naprawdę niewiele czasu, <clears throat> a nie chcę nagrywać nic na siłę, wrzucać Wam filmów, bo takich po prostu, żeby było, żeby się pokazało, żeby nie wiem o co chodzi. No to tak, nie chcę, to wolę się skupić na jednym konkretnym temacie i kontynuować i z sukcesem, tak żeby to było zorganizowane, wrzucone i żebyście mogli sobie obejrzeć. Więc życzę Wam cudownego dnia, buziaczki, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!